Agnieszka jest u fryzjerki. Agnieszka, co chcesz, żeby ci zrobić? Poproszę o warkoczyki i o niebieskie cytryny. Dobrze, zobaczmy, co można zrobić. Żeby można było to zrobić, musimy powycinać jej włosy. I pozostałe małe włosy też będą usunięte. A teraz pomału dodajemy jej nowe włosy. A teraz klej wyschnie na jej włosach. A teraz fryzjerka ma więcej wolności do pracy z jej włosami. I się udało. Zapomniałaś zrobić kolor. Niebieski. Dobrze, już robię. Gotowe. Kitty Crumbles chce uszyć bluzę. Mamy części. Połączmy igłę i nitkę. Gotowe szycie. Teraz musimy obrócić rękawki.
Nicholas Mellow poszedł przymierzyć bluzę. Myślę, żeby lepiej wyglądało zawiązane. Chciałam zrobić tak, żeby to naprawdę funkcjonowało. I bluza gotowa. Wow, żółta bluza! Zrobię taką dla moich lalek.
Co to było?
Flora i Melanie Pops mają za dużo fig na drzewie. Ale można zrobić dżem. Wybierzmy najlepszą figę z drzewa. W tej rolce kiedyś była nici, ale się zużyły. Przecięłam i to będzie napis na dżem, żeby go zaznaczyć. Wpychamy tego koralika do niego. A teraz potrzebuję napisu, że to dżem figowy. I dżem figowy gotowy. Flora i Melanie Pops bardzo lubią dżem. Dżem figowy, dżem sodowy, dżem malinowy i wisienkowy. A nawet arbuzowy Paw chce spróbować. Spokojnie, Pawie, zaraz ci dam. O, tak naprawdę ten Paw przyniósł kawałek papierka po cukierkach. Użyjemy tego, żeby zrobić cukierki nadziane dżemem figowym. Na początku przylepimy przylepki do tej folii, żeby części trzymały się razem, bo to zbyt delikatne, żeby szyć na tym. Będzie się to otwierało i zamykało. A teraz czas robić te cukierki. Gotowe cukierki. Wszyscy w domu Melanie Pops i Flory się podzielili cukierkami. Te cukierki dla lalek są w smaku jak wisienki i figi. I trochę sody. Przerobimy o tą malutką laleczkę. Danika i Mellow Lamb poszły do musowego lasu, żeby zobaczyć lalki. I Danika poszła na drzewo. A teraz ma lalkę na uchu.